Czy oni nie rozumieją, że Buenos Aires, znaczy ogólnie z tymi państwami, miastami, czy miastami, państwami, lepiej jest się dogadać, niż robić se pod górkę. Chyba tego nie rozumieją. Dobra. Ja was tutaj sobie ustawię, stójcie tu. Moi drodzy. Zobaczymy, cóż tu się ciekawego nam za moment wydarzy. Dobra. Już tam nie mam za bardzo gdzie iść, tam jest strasznie ciasno. Teraz tak, tutaj... Czy ja tu mogę jakichś takich tych tworzyć? Budowlaniec. Nie mogę tworzyć... Jak oni się nazywają? Misjonarze, nic takiego. Smutno. Dobra, niech robią to, co robią. 4 tury. Myślę, że będzie ok. Zobaczymy. No tutaj głównie chodzi mi o te konie i tu są też luksusowe te, jak to się nazywa? Zasoby, no. Tak, chciałbyś zamieszkać we Włoszech i mieć owczarka niemieckiego. Ładnie. Myślę, że będzie o tą szóstkę w totka. Nie, ja się nie stresuję, po prostu czasem za bardzo się skupiam na grze i ten czat mnie troszkę wyrzuca z rytmu. Muszę się po prostu przyzwyczaić do live'ów. To jest dla mnie bardzo ważne. O!
いかがある。我は日本国の武士道の信仰者、北条時宗。
A więc mamy panów Japończyków. To zaszczyt cię poznać.
Dobra, wymiana jakichś tam informacji. Nic szczególnego. Dobra, tutaj będziemy potrzebować tak. Co to jest? Wow, to daje dużo wiary. To daje dużo wiary. Dzielnica Akropol. O, myślę, że to sobie zbudujemy tutaj. Tak jest. Niech będzie. Niech się tworzy. Dzielnica kulturalna. Teraz pytanie, czy ja tutaj mogę na przykład coś za wiarę? Mogę misjonarzy i apostołów. Mogą nawracać obywateli na swoją religię i rozprzestrzeniać ideologiczne z innymi religiami. 250 pewnie. Dobra, kupiłem sobie apostoła, moi drodzy. Kupiłem sobie apostoła. Zobaczymy, jak oni będą działać. Musimy, słuchajcie, rozprzestrzenić naszą religię na cały świat. Dobra, ty kolego idziesz tu sobie pozwiedzać. Dobra, tu już jest koniec kontynentu. Co tu możesz? Szerzenie religii. Inkwizycja. Nauczenie wierzenia. Dostępny awans. Otrzymuje dodatkowe możliwości szerzenia religii. Otrzymuje 100 sztuk złota, jeśli jednostka nawróci jakieś miasto na... Weźmy sobie to. Dobra, mamy emisariuszy kolejnych. Ha, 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 ha. Candy. Ja bym ich do Candy wysłał. Candy da mi więcej wiary. Tak jest. Tutaj trzeba będzie ich wysłać. No tak, tutaj się ładnie to rozprzestrzeniła ta religia. Dobra, następna tura. Lecimy z tym. Bo pokażcie mi, no tutaj się. Dobra, chwila. A, tu są barbarzyńcy. Ech. Pomioty. Dobra. Czy my tu mamy... A, trzech obywateli jest. Dobra. Panie apostoł, ciśniesz. O, ładnie, daleko idą. Teraz tak, zobaczmy sobie tutaj.
Przeżyłem wiele straszliwych rzeczy.
O.
Co więcej, niektóre z nich naprawdę się wydarzyły.
Mark Twain. Co my tu mamy nowego? Setowanie z kampusem, tam takie rzeczy różne, różniste. Mamy republikę.
Dobra, idziemy stąd. Nie podoba mi się tu. Bierzmy sobie ideę, nad którą będziemy pracować. Ja myślę, że tutaj szkolenie wojskowe jak najbardziej byłoby wskazane. Ech, tu... A co jest tutaj na końcu? Globalizacja, ojeju. Media społecznościowe. Ładnie. Fajnie pomyślane. Zrobić drogę do Koryntu. No zrobię drogę do Koryntu, tylko że żeby zrobić drogę do Koryntu, to będę potrzebował, słuchajcie, drugi szlak handlowy móc założyć. No na razie tego raczej nie będę w stanie zrobić. Dobra, ale spoko. Damy se radę. Jakoś. O ja! Procarze mnie tu zaatakowali. I ci mnie zaatakowali. Nie daj się, nie daj się, Henryk. Henryk, nie daj się.
Ustalaj kurs według gwiazd, nie świateł mijających cię statków.
Czy to będzie odcineczek? No myślę, że będzie, ale to będzie ten odcineczek, który jest live'a. Tak więc jeśli widziałeś początek tego streama, no to raczej cię on niczym nie zaskoczy. Nie zaskoczy. Dobra, co my tu mamy? Tu mamy takiego pana. Uczaj wierzeń, szerzenie religii. Czym się różni nauczanie wierzeń od rozszerzania religii? Dobra, ty tu możesz taktykę coś sobie dać. Szybszy ruch na wzgórzach. To sobie weźmiemy. Teraz tak. Aha, dobra, no, nawrócił te miasto. Ale on tu jeszcze jest, tak? A, możemy go jeszcze raz wykorzystać chyba. Tak jest. No i ładnie. O to nam chodziło. Kurde, ci procarze nas tu molestują strasznie. No słuchaj, u mnie leje. U mnie w Rudzie Śląskiej na Śląsku leje. Cały dzień. Jest paskudnie. Może nie ma jakoś strasznie zimno, bo już bywały zimniejsze dni w tym roku, ale no powiem szczerze... A, w sensie, że to nauczanie wiary jest lepsze od tego szerzenia wiary. Dobra. Zróbmy to jeszcze raz. A, tu mamy te nieudogodnienia nam wzrosły, a bo się zaczyna robić tłoczno. Możliwe, że to dlatego. Dobra, tutaj byśmy musieli sobie zrobić co?
Dzielnica Akropol. Dobra, tu byśmy musieli zniszczyć ten las, niestety. Więc do roboty. Czego chcesz?
Ваш народ достоин восхищения. Искусство, наука, чего еще желать?
Dobra, ktoś tam se gada. O, jakaś eureka. A matematyka nam się poprawiła, dobra. Jakoś to idzie. Dobra, produkcja. Okej, tu się zbudował nam Akropol, proszę bardzo, tak wygląda Akropol, bardzo ładnie. Mi osobiście bardzo się podoba. Tutaj zbudowalibyśmy sobie, słuchajcie, może kurde, młyn. Młyn wodny. No niech będzie, niech się buduje. Młyn wodny. Teraz tak, tutaj ja bym sobie kupił budowniczych. Teraz tak, tutaj trzeba będzie coś zbudować i tym czymś dzielnica świątynna. Tylko że jest jeden problem z dzielnicami świątynnymi. A, ja bym ją tutaj zbudował. Dobra, niech będzie. A, słuchajcie, właśnie odkryłem, że dzielnice świątynne wcale nie muszą mieć kontaktu z naszym głównym, że tak powiem, z centrum miasta. To jest dobra wiadomość akurat. Jak tam idą punkty? Wow, ładnie, szybko to rośnie. Te punkty wiary. Dobra, ty tu się troszkę podlecz, myślę. Dobra, no i tak, po pierwsze potrzebujemy te konie. Tak jest, to sobie zbudujmy. Przegląd raportów. A, co kto buduje, ile czego kto generuje, takie tam statystyki. Status miast. Korynt spowolniony. Argos też jest spowolniony. Nie do końca kumam dlaczego, ale no spoko. Zobaczymy, wszystko się wyjaśni. A po co ja mam wam podawać mojego Skype'a, co? Aha. Spoko napisałeś.
Nie podaję Skype'a, bo będziecie mi dzwonić. Po prostu. A ja nie chcę, żebyście dzwonili. Poza tym w sumie tego Skype'a praktycznie i tak nie używam. Więc ten Skype na niewiele się wam zda. Dobra. Okej, to mamy. Teraz zróbmy sobie tutaj tą rtęć. O, ładnie, połączyło się to granicami, więc jest spoko. Okej, mamy tutaj kolejne złoża i zasoby. Dobra, tu się buduje nam dzielnica świątynna. Czego ty chcesz? On chce rtęć. Za hajs. Ale otwarte granice. Ja nie chcę. Weź se to. Nie chcę tego. Dobra. Nie, nie chcę. Spadaj, koleś. Bardzo niefortunne. Ojej, nie popłakaj się. No i zawsze wkurzają mnie te NPC tutaj.
Skoro zabijanie jest naturalne, to dlaczego ludzie muszą się go uczyć?
Do której będzie live? No ja myślę, że gdzieś do 20, maksymalnie do 20:30. Bo jeszcze muszę obrobić materiał dla was na jutro. Mamy tu kolejne doktryny. Dobra, na razie i tak niewiele z tym zrobię. To co mam, myślę, że na razie mi wystarczy. Oho, ho, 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 ci tu się trochę porozrastali. Dobra, spokojnie. Kolejna taktyka obronna. Niech będzie. Kolejny emisariusz, moi drodzy, do Buenos Aires, aby zwiększyć sobie tutaj produkcję. To jest bardzo ważne. Dla mnie przynajmniej. Pisze mi, że mam dostępnego emisariusza. Dobra, Eureka.
Wszystko ma swoje granice. Z rudy żelaza nie sposób zrobić złota.
A, dobra, dzięki za info.
Dobra. Okej. Co byśmy tu mieli ciekawego? Dobra, robię tą inżynierię, będę potrzebował tych akweduktów i to jak najszybciej. Mamy to jedno miasto tam nasze nie do... Znaczy mające problemy z wodą. Okej, teraz tak, tutaj zróbmy sobie drogę do Koryntu. Myślę, że to będzie w porządku. No, dobra, zatwierdzam szlak. Lecisz, koleś. Musimy sobie tu sporo pohandlować. Teraz tak, amfiteatr, wielkie dzieło literatury. Jedno miejsce na obywatela. No, na razie. Dobra, zrobię sobie na amfiteatr, niech będzie. Niech się zrobi. O, <laughs> Rosjanie założyli judaizm. Właśnie mi pisze. Patrz, jak znalazł mojego Skype'a, no. No i po co ja ci go miałem podawać, skoro znalazłeś? Ale Skype'a i tak mam wyłączonego, bo go praktycznie nie używam, jak już mówiłem. Bo Skype jest dla mnie, no, taki sobie, no. W sumie nie mam za bardzo z kim gadać. Chyba że z kimś nagrywam, o, ale to się zdarza bardzo rzadko. Ostatnio grywałem z Kałachem. Ale to było oj dawno temu. Dobra, tu się to buduje. O Jezu, jak tu długo się to robi. Tutaj 4 tury, tu 6. Dobrze. Aha, ci nas tutaj troszkę zablokowali. Dobra, ja chcę, żebyś ty, kolego, doszedł mi... Powiedzmy sobie tu. Kombinuj. Tylko się nie wpiernicz w jakieś problemy. Mam taką nadzieję, że jesteś na tyle inteligentną formą życia, że sobie poradzisz. Dobra. Okej, lećmy dalej. Mamy chyba tą drogę już tutaj zrobioną. W końcu. Jakieś tam profity z tego może będą. Porobię sobie te drogi wszędzie, gdzie tylko będę mógł. Te drogi się przydają. Dobra, następna tura, moi drodzy. Ten tu kursuje. Ile wlezie?
Hehehe. Dobra, teraz tak, tutaj będę chciał zbudować sobie robotnika. Pierwszą produkcję, ok, tutaj. A, zbudowali ten Akropol, tak? Oni tu by chcieli... O Jezu, tu spichlerza nawet nie macie. Boże, tu Akropole buduję. Bez sensu. Bez sensu. A ci tu już mury obronne pobudowali. Kurde, trzeba będzie się tu... Ojeju! Mamy drobny problem. Koleś jak najszybciej tutaj. Ty też jak najszybciej tam. Bo tutaj to nie zauważyłem, że tutaj się pojawiło obozowisko barbarzyńców. O, ojeju, Japonia już wchodzi w średniowiecze. To jest troszkę niebezpieczne dla nas.
Obrona jest lepsza od bogactwa.
No, Shogun 2 już jest troszkę stary. Ale jary. Jak nagrywałem serię, bardzo fajnie mi się w niego grało. Muszę przyznać. Dobra, co tu możemy dalej zrobić? Służba cywilna, więc będziemy mogli jakiś sojusz tutaj nawiązywać. Zróbmy to sobie, to się może przydać. Na przykład sojusz z kimś. Ja tu bardzo bliski kontaktów z nikim nie utrzymuję. Jak ja bym chciał... 155 to kosztuje, łożesz ty. Dobra, na razie się z tym wstrzymam. Bierzmy sobie produkcję. Tutaj mury obronne w końcu trzeba zacząć budować. Fajnie widać, że jak oni tutaj zaczęli budować te mury. To jest kurde fajnie zrobione wszystko. Mi osobiście bardzo to się podoba. Tu już też nie ma problemów z tymi nieudogodnieniami. Myślę, że te tutaj te dzielnice artystyczne, kulturowe, one mają duży wpływ na to, co się tutaj dzieje. Dobra, idą luje, uwaga. Jak idą luje, to będzie źle. Dzięki mnie kupiłeś Shoguna 2. Mam nadzieję, że się dobrze bawicie, bo jak nie, to mi będzie smutno. Bo może się okazać, że wiecie, że ktoś kupuje grę pod moim wpływem jakimś tam. I po czym się okazuje, że ta gra nie do końca mu odpowiada, nie? O, strzelać gnojów. Wypadł mi stąd.
Dobra, wy na razie musicie czekać, bo i tak nie wejdziecie tam. Ale mam nowego emisariusza, bardzo ładnie. Czy ja czasem do Buenos już nie wysyłałem emisariusza? Myślałem, że wysyłałem. Dobra, lećmy dalej w takim razie. Ci emisariusze są kurde ważni, bo to daje naprawdę takiego kopa stolicy, że to jest szok. Ale stolica jest tutaj bardzo ważnym miastem. Wyobrażasz sobie nowego Total War'a? Powiem szczerze, no na chwilę obecną myślę, że... Znaczy tak, po pierwsze zbyt szybko nowego Total War'a nie zobaczymy. Nie wiem, czy sobie ktoś zdaje z tego sprawę. Ale mają się ukazać jeszcze... Ma się ukazać jeszcze kilka gier. Znaczy gier. Kolejne części Warhammera mają się ukazywać z Total War'em. A więc będą dodatki, będzie tego naprawdę sporo. Z tego co słyszałem, mają wypuścić 3 gry. Uniwersum Total War, w uniwersum Warhammera jeszcze z serii Total War. Przynajmniej takie były plany jeszcze parę miesięcy temu. No co za gnoje się uparli, no.
Normalni ludzie sądzą, że jeśli coś nie jest zepsute, nie warto tego naprawiać. Inżynierowie uważają zaś, że jeśli coś nie jest zepsute, musi mieć zbyt mało funkcji.
To jest ciekawe. Nie sądziłem, że jest taki sposób postrzegania tych spraw przez inżynierów. Okej. Dobra. Więc musimy to zniszczyć tutaj w pierwszej kolejności. Dobra, zbudowały nam się tutaj mury obronne. Mamy je tutaj, proszę bardzo. Ale wybierzmy sobie badania, bo tutaj się tam to ogarnęło. Więc tak, ja w pierwszej kolejności zbudowałbym sobie... Co bym tutaj zbudował? Matematyka. Jednostki wodne. Terakotowa armia. O, możliwość okrętowania wszystkich jednostek lądowych. To się nam może przydać. Wybierzmy sobie produkcję, co znaczy budowę. Co byśmy tu mogli? Dzielnica z akweduktem. Może powstać tu. Okej. Jestem jak najbardziej za, tak więc do roboty.
Dobra. Lećmy dalej w takim razie. Lećmy dalej. Tutaj za chwilę spichlerza nam się zbudują i będzie spoko. Skąd nazwa Marvolo? A, to jest, słuchajcie, stara historia, słuchajcie, no z czasów... Znaczy, możecie się domyśleć, z jakiej książki to jest. To jest oczywiście z jednej z książek z przygód Harry'ego Pottera. To imię się tam przewijało w paru miejscach. No i spodobało mi się po prostu. I w momencie, kiedy byłem zmuszony założyć swój pierwszy, znaczy wymyślić sobie swój login pierwszy, no to przypadło mi to do gustu i po prostu tak jakoś zostało. Stwierdziłem, że fajna, fajna nazwa i tyle. O Jezus, ci tą fajną rzeźnię zrobili, dobra. Chyba Ruscy to rozwalili. Chyba nie ma źle, dobra. Potrzebowałbym to dziadostwo. Ale to dziadostwo jest bardzo drogie. Może być problem z dostaniem tego. Dobra, słuchajcie, tutaj kupuję sobie... Ile budowlańcy kosztują? A, każdy kolejny jest chyba droższy od poprzedniego. O ja. Na serio. Muszę czekać jeszcze. Co tutaj? Co tutaj? Jakąś dzielnicę. Mury. Dzielnica rozrywkowa. Czemu tego nie możesz? Brak odpowiedniego miejsca do budowy tej dzielnicy. No i smutno mi teraz. Wielce, ale trudno, jakoś to będziemy musieli przeżyć. Dzielnica świątynna. 1 plus 1 plus 1 plus 1. Dobra, zróbmy sobie dzielnicę świątynną tutaj. Tak jest. Was. Dobra, na razie będziemy tutaj trzymać. I zobaczymy, co to nam da. O, możemy mieć jeszcze taki widok. Jakby kogoś to interesowało, to jest widok strategiczny. Albo normalny. Czy grałem Indiami w Empire'ze? Tak, pierwsza kampania, jaką w ogóle rozegrałem w Empire'ze, jeszcze grając prywatnie, mając w ogóle kanału, to była właśnie Indiami. Pamiętam, że tam bardzo fajnie pocisnąłem Mongołów wtedy. Podobało mi się to. Fajnie się grało mi Indiami. Dobrze to wspominam. Tak, słuchajcie, moje imię, moja ksywka pochodzi z uniwersum J.K. Rowling.
No ale tak jakoś po prostu to wyszło w praniu tak bardziej. Po prostu musiałem sobie coś znaleźć i stwierdziłem, że nie będę zakładał sobie konta z imieniem i nazwiskiem, bo jest to takie trochę słabe, bo wszyscy tak mają. I pomyślałem, że znajdę sobie coś oryginalnego. Ładnie to wygląda, nie? Ten widok strategiczny. No kurde, jest bardzo fajnie czytelne to nawet. Te dzielnice są ładnie tutaj zaznaczone. Już przydałaby się jakaś legenda czy coś. Ale ogólnie, słuchajcie, gierka ładnie wygląda. Ładnie wygląda. Może graficznych nie ma to jakichś fajerwerków, ale słuchajcie, to jest strategia. Tutaj ja bym nie oczekiwał jakichkolwiek fajerwerków graficznych, bo strategie tego nie potrzebują. Strategia ma dobrze działać, ma wciągać. Ojeju, średniowiecze się zaczęło.
Stos papierów i formularzy. Cała służba cywilna to wręcz forteca z dokumentów, regulacji i papierologii.
Dobra, mamy średniowiecze, moi drodzy. Ojej, mamy kolejne rzeczy. Każde miasto otrzymuje +1 do kultury za każdą zbudowaną, wyspecjalizowaną dzielnicę. Okej, spoko. Ja bym na razie bym trochę wyhamował właśnie z tą kulturą, bo mamy jej nawet troszkę za dużo chyba, mam wrażenie, że to trochę za szybko idzie. Chociaż może się mylę. O, monarchia, moi drodzy, monarchia. Zróbmy ją sobie. Monarchia może tutaj sporo pozmieniać na dobre. Da nam nowe możliwości.